Dzisiaj tak króciutko jesteśmy na pasiece i pierwszy dzień sprawdzamy nasze matki. Pokażę Wam nowy przyrząd, którego będziemy używać do tego, żeby znaleźć matkę szybciej. Tutaj widzicie taki metalowy przyrząd i tutaj na dole znajduje się krata odgrodowa i strząs-, strząsa się tu pszczoły i matka powinna zostać na kracie ogrodowej. Nie wiem, czy będzie widać, bo mamy słabe światło dzisiaj. W tym roku pierwszy raz używamy tego typu narzędzi.
No está aquí, está abajo, ¿no? La sacudí toda.
Tutaj pokażę Wam rodzinkę, którą przed chwilą sprawdzałem i ona jest już gotowa na trzeci korpus. Także idziemy do samochodu i weźmiemy sobie korpus. Samochód wygląda tradycyjnie. Tutaj mamy ramki czyste na wymianę. Tutaj mamy miód. W razie gdyby jakaś rodzina była słaba. Nowe daszki, korpusy, dennice, dwie skrzynie, do których trafiają paski z ula, jak i wosk. I tutaj mamy palety. Pszczółki dostały już trzeci korpus i w skład takiego korpusu to wchodzą ramki z suszem i zawsze co roku jako trzeci korpus dostają dwie ramki z węzą na początek. Dla każdego też ula przetwieramy wlotek. Tak, co już uczyniłem. W tym roku matki mamy żółte, więc jeśli będzie matka wymieniana w ulu, to tu będzie e, jej oznaczenie na żółto. E, słów kilka o naszych matkach. Nasze matki przychodzą do nas z Hawaii w takich oto pudełkach. Po otwarciu prezentują się tak. To są krainki. Każda jest zabezpieczona jeszcze dodatkowo korkiem. Przed podaniem takiej matki, przed podaniem takiej matki e, otwiera się ten e, koreczek. Codziennie wieczorem otrzymują również po kropelce wody. Tutaj mamy znakowanie i wkładanie matek. I Kilka ujęć, nie wiem, czy będzie dobrze widać. Nie mam zbytnio czasu, żeby pokazać wam to, jak tych matek szukamy, ponieważ cały czas pracujemy. Tam układane są stare ramki, które wyjęliśmy z ula, stare korpusy, stare dennice, które trafią po prostu na spalenie, a ramki na przetopienie. Opowiem wam chwilę teraz, co robimy. Sprawdziliśmy już matkę w jednym z uli i na dole było troszeczkę zanieczyszczeń, które żeśmy wyprzątnęli. I tutaj będziecie mieli mm, widok na dolny korpus, a tutaj widok na górny korpus. Ule są silne. Niektóre już dostały trzecie korpusy, tak jak te. Inne dostaną je z końcem maja, na początku czerwca.